I mean, that is ridiculous, isn't it?
Witam Was bardzo serdecznie na kanale Detektor Prawdy. Czas płynie nieubłagalnie. Zbliżamy się milowymi krokami do marca, w którym będzie zorganizowana pokojowa manifestacja przeciwko niszczycielskiemu działaniu na społeczeństwo Towarzystwa Strażnicy. Ja chciałbym powiedzieć, że ta manifestacja odbędzie się 26 marca w niedzielę. Będzie to pokojowa manifestacja. W związku z tym od razu mówię o tym, że jeżeli ktoś chciałby wziąć ze sobą jakieś, chociaż nie wierzę w to, materiały wybuchowe, czy też broń, takie osoby nie będą mogły wziąć udziału w tej manifestacji. I jeżeli ktoś chciałby też zakłócić spokój tej manifestacji, to będzie z niej po prostu wyproszony. Ale to tylko taka proforma, muszę o tym wspomnieć, prawda? Wierzę w to, że każda osoba, która będzie chciała wziąć udział w tej manifestacji, będzie chciała tylko wyrazić swój żal i niepokój co do mechanizmów, jakie działają w tej sekcie, bo trzeba sobie szczerze powiedzieć, mechanizmy, jakie działają w organizacji Świadków Jehowy, są stricte sekciarskie i zagrażają porządkowi społecznemu. Mam tu na myśli to, że ostracyzm, jaki stosują często w rodzinach, powoduje do rozłamów tych rodzin, do rozpadu tych rodzin, do nieszczęścia i tragedii, do rozwodów. Bardzo często babcie, dziadkowie nie mają kontaktu z wnukami, matki, ojcowie nie odzywają się do swoich własnych dzieci, nawet wtedy, kiedy tego potrzebują. Są uczone na filmach, jest to pokazywane, by <laughs> nie odbierały nawet telefonu od swoich bliskich. My dobrze wiemy o tym, że nie ma to nic wspólnego z Biblią, ale chcielibyśmy o tym poinformować społeczeństwo, aby wiedziało, jakie mechanizmy w tej sekcie działają i być może znajdą się osoby, które też będą chciały temu przeciwdziałać. Ta manifestacja odbędzie się, rozpocznie się na rynku we Wrocławiu. Tam też chcielibyśmy zorganizować stojak z dostępnymi materiałami, takimi chociażby jak, może tutaj pokażę, znamy tą książkę bardzo dobrze, O, z takimi jakby chociażby jak kryzys sumienia. Na tym stojaku też będziecie otrzymywać i ludzie będą otrzymywać informacje o tym, gdzie takie publikacje można dostać. To jest bardzo ciekawa pozycja. Będą też ulotki ogólnie dostępne. Jeżeli ktoś chciałby mieć taki przywilej, żeby stać przy tym stojaku, drodzy, tutaj nie będą rozpatrywane żadne kwalifikacje. Chodzi o to, żeby jeżeli ktoś ma taką chęć, a będzie umiał się zachować kulturalnie i w sposób życzliwy traktować innych, spodziewam się, że świadkowie Jehowy nie podejdą do tego stojaku, ale gdyby nawet się ktoś taki odważył i podszedł, to warto o tym pamiętać, że to są naprawdę bardzo biedni ludzie, trzeba to podkreślić. Bardzo biedni, zmanipulowani, poszkodowani ludzie i trzeba ich traktować z wielkim współczuciem. I drodzy, naprawdę szczerze liczę na to, że my podczas tej manifestacji będziemy chcieli to podkreślić. Chcielibyśmy też poinformować media o tej manifestacji, dlatego jeżeli ktoś chciałby powiedzieć o swoich odczuciach, swoich przeżyciach, o tym, jak został oddzielony od swoich najbliższych, bliskich, ktoś, kto chciałby, żeby oddali mu jego własną rodzinę, to warto też o tym wcześniej mi poinformować. Chciałbym Was zachęcić do tego, żebyście to po prostu powiedzieli. Jeżeli ktoś będzie miał taką odwagę, żeby to zrobić, to będzie to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo pożyteczne. Do mnie się zgłosiło już kilkadziesiąt osób, które chciałyby wziąć udział w takiej manifestacji. Dlatego też teraz bardzo proszę, żeby to uczynić na mojego maila, który jest dostępny i często jest w opisie filmów, na alekskociemba@gmail.com, żeby już swoją chęć uczestniczenia w tej manifestacji, żeby się zdeklarować i tam na tym mailu to zaznaczyć. Ja zrobię taką listę. Natomiast też chciałbym tutaj powiedzieć coś bardzo fajnego i od razu tym osobom podziękować, bo znalazły się też takie osoby, które chciałyby jakby poprzeć tą manifestację finansowo, więc znaleźli się sponsorzy, którzy chcieliby pokryć część kosztów transparentów, które się pojawią, ale też jeżeli ktoś jest zbyt ubogi na to, żeby na przykład, a mieszka daleko od Wrocławia, a chciałby uczestniczyć w tej manifestacji, tylko problem jest finansowy z dotarciem, to też chciałbym, żeby takie osoby Napisały o tym w mailu i takim osobom będzie udzielona pomoc też finansowa, aby pokryć koszty podróży. Chciałbym też od razu podkreślić to, że to będzie anonimowe, więc te osoby nie muszą się martwić o to, że no, z tego powodu będą się krępować. Wszelka prywatność, intymność będzie zachowana, nikt o tym nie będzie wiedział. Więc jeżeli, kochani, ktoś ma problem w dotarciu, bo nie ma na to środków, bardzo proszę też o to, żeby to zgłosić. Manifestacja myślę, że przebiegnie w sposób pokojowy, jestem tego pewny. Myślę, że społeczeństwo zainteresuje się tym, co się dzieje pod ich często, że tak powiem, nosem, prawda? Różne tragedie się rozgrywają, nikt o tym nie wie. My chcielibyśmy, żeby społeczeństwo się o tym dowiedziało i drodzy, z Waszym udziałem, z Waszą pomocą myślę, że będzie to taka pierwsza manifestacja, ale nie ostatnia. W miarę upływu czasu i doświadczenia myślę, że będzie nam to wychodzić jak najlepiej, ale i też jestem przekonany, że również ta odbędzie się w sposób pokojowy, pozytywny i że też informacje, które będą tam przekazane, też odbiją się bardzo pozytywnie w społeczeństwie, że się tym tematem zainteresuje. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli jakieś ciekawe propozycje, kochani, zapraszam na podanego maila. W miarę upływu czasu, jeżeli wydarzy się coś ciekawego z tym związanego, ile też będzie osób, ile się zgłosi osób, też o tym już niedługo, niedługo powiem. Także bardzo serdecznie Was jeszcze raz zapraszam. Dziękuję też tym wszystkim osobom, które już zadeklarowały swoją pomoc w tym, żeby ta manifestacja się odbyła. Przede wszystkim zadeklarowały swoją obecność i też osobom, które zadeklarowały pomoc tym osobom, które mają problemy z dotarciem. Myślę, że wszystko będzie dobrze. Jeszcze raz Wam bardzo, bardzo dziękuję i życzę dużo pokoju Bożego, dużo błogosławieństw i zapraszam do współpracy.